Jubileusz 120-lecia bydgoskich wodociągów i kanalizacji to doskonały czas do spotkań z osobami, które współtworzyły ich historię. Wysłuchajmy wspomnień byłych prezesów.
Powołany zostałem na stanowisko dyrektora w 1980 roku i to już w miesiącu sierpniu, a zatem w okresie, kiedy istniały wielkie niepokoje społeczne w kraju, akcje strajkowe również i Bydgoszcz była zagrożona akcjami strajkowymi. Na szczęście odbyło się tylko na jakichś demonstracjach zewnętrznych, ale bez drastycznych jakichś form zatrzymywania dostawy wody czy odprowadzania ścieków. Potem trudnym okresem był stan wojenny, w którym też był cały, który przypadał na okres mojego dyrektorowania w wodociągach. No, były duże wtedy napięcia. Największy problem dla Bydgoszczy wówczas to był problem awarii wodociągowych. Z Czyżkówka tylko jedna magistrala wodociągowa była prowadzona w kierunku Fordonu. Magistrala była wykonana zresztą bardzo wadliwie i bardzo częste awarie na tej sieci występowały. Oznaczało to, że jak woda została wstrzymana na tej magistrali, to wody nie było w dużej części miasta albo w całym mieście. Zdarzało się bardzo, bardzo często i to był wtedy największy problem techniczny w zakresie dostawy wody w mieście. Trzeba było szybko budować drugą równoległą magistralę, która potem z czasem powstawała, no już wtedy było prościej. Były dwa podstawowe źródła dostawy wody wtedy w Bydgoszczy, to był Las Gdański i to było Czyżkówko. Drugi ogromny problem to był problem odprowadzania ścieków. Tego oczywiście mieszkańcy tak bardzo nie odczuwają, jak brak wody, ale tylko, już tego nie pamiętamy, bo to prawie 30 lat temu, tylko 18% ścieków odprowadzanych w Bydgoszczy była oczyszczana, reszta szła bezpośrednio do Brdy i do Wisły. Były dwie oczyszczalnie ścieków, była oczyszczalnia na Kapuściskach, pole irygacyjne i stara oczyszczalnia, i na Osowej Górze nieduża oczyszczalnia, która też przyjmowała ścieki. Niestety nie czyściliśmy pozostałej części ścieków. To był ogromny problem, ale już w tym czasie były dyskusje na temat rozwiązania tej sytuacji. Dyskutowano, gdzie mają powstać oczyszczalnie, czy jedna, czy mają powstać dwie po obydwu stronach Brdy, i na Kapuściskach, i w Fordonie. Zwyciężyła koncepcja jednej oczyszczalni w Fordonie. No i tak jest w dniu dzisiejszym. Oczywiście ta oczyszczalnia musiała szybko powstawać.
Bo Fordon już zaczął się budować. W 1971 roku rozstrzygnięty został konkurs ogólnopolski na dzielnicę Fordon. No i od tego czasu stopniowo Fordon zaczął powstawać. Powstawały w Bydgoszczy, powstał kombinat budowy domów, między innymi pod budowę Fordonu. A zatem zaczęli ludzie już tam w tym Fordonie zamieszkiwać i to wymuszało szybką budowę infrastruktury, budowę oczyszczalni ścieków i oczywiście doprowadzenie wody w odpowiedniej ilości i jakości. To była bardzo ciekawa praca, byłem w nią bardzo zaangażowany i dawała jednak dużą, dużą satysfakcję, no bo działalność tego typu jak dostawa wody to jest odczuwalne na co dzień, prawda? I zakłócenia w niej też są odczuwalne na co dzień. Lubiłem tę pracę, aczkolwiek, jak mówię, była to praca i wyczerpująca, i trwająca nie tylko w dni robocze, ale również dni wolne od pracy i problemy w tym występujące. Oczywiście poziom oczekiwań społecznych był bardzo duży wtedy, społeczeństwo było też i trochę zdenerwowane. Nie wszędzie tam tak było za granicą. Pamiętam, że gościłem delegację z Reggio Emilia właśnie w momencie, kiedy nie było wody, kiedy została awarii uległa magistrala na Czyżkówko, ale Włosi mnie pocieszali, mówią, ty się nie martw, mówię, u nas jak nie ma wody, to my po prostu pijemy wino. No, bydgoskim wodociągom trzeba życzyć realizacji tych programów, które sobie zakreśliły, bo muszę powiedzieć, że to są jedne z najlepiej rozwijających się wodociągów w Polsce. Mam tutaj pewne porównania, bo dyrektorowałem Izbie Gospodarczej Wodociągi Polskiej, która zrzeszała 450 wodociągów z całego kraju, a więc porównanie mam z pozycji wodociągów bydgoskich na tle kraju i no, wodociągi nasze bydgoskie są w czołówce krajowej, doskonale się rozwijają, doskonale opanowały system oczyszczania ścieków. W tej chwili bardzo ciekawy program jest wdrażany, program zatrzymywania wód opadowych i gospodarowania tymi opadami. Także życzę wodociągów, żeby również ten program został zrealizowany tak, jak był zrealizowany program oczyszczania ścieków sanitarnych podstawowych. I myślę, że w najbliższych latach będziemy nadal w tej czołówce krajowej.
Pracowałem w wodociągach w sumie przez okres 12 lat. Pierwsza część, dziesięciolecie, w latach 77-86 pełniłem obowiązki dyrektora do spraw eksploatacji, później do spraw produkcji w Wojewódzkim Przedsiębiorstwie Wodociągów i Kanalizacji. Było to przedsiębiorstwo własności Skarbu Państwa obejmujące poza Bydgoszczą problematykę zaopatrzenia wody, odprowadzenia ścieków w 26 pozostałych miastach na terenie województwa. Drugi okres mojej pracy to lata 1997-1999, kiedy pełniłem obowiązki prezesa zarządu już spółki Miejskie Wodociągi i Kanalizacji, spółki prawa handlowego. Pomiędzy dwiema organizacjami, które w wymienionych czasach, że tak powiem, były miejscem mojej pracy, istnieje przepaść w zakresie nie tylko sytuacji społeczno-politycznej, ale również technologicznej, uwarunkowań i struktury działania przedsiębiorstwa. Okres ten jakby odznaczał się wieloma momentami bardzo dramatycznymi. Przypominam sobie na przykład moment skażenia rzeki Brdy, a więc w związku z tym i ujęcia wody powierzchniowej Czyżkówko przez cysternę, która wykoleiła się na tajnej bocznicy zresztą wojskowej i ponad 20 ton paliwa lotniczego bezpośrednio wpłynęło z kołpaków cysterny do Strugi Kotomierskiej i do rzeki Brdy. Zagrożenie było ujęcia niesamowite, zagrożenie zdrowotne wszystkich konsumentów na terenie miasta. Innym dramatycznym momentem, jeżeli można wspomnieć, to były czasy awarii elektrowni jądrowej w Czarnobylu. Proszę sobie wyobrazić, że rzeka Brda jako naturalne źródło wody pitnej dla miasta również była eksponowana na skażenia promieniotwórcze. Wówczas dramat polegał na tym, że nie bardzo wiedzieliśmy, na ile skażenie było niebezpieczne, czy tą wodę można podawać odbiorcom, jaki jest element ryzyka. Trzeba powiedzieć, że wiele rzeczy było wówczas utajnionych w związku z lokalizacją elektrowni jądrowej w Czarnobylu. Władze oficjalnie łagodziły skutki, co zresztą było później powszechnie wiadome. Zachowaliśmy się tutaj, <clears throat> sądzę, że prawidłowo, mając na uwadze przede wszystkim dobro odbiorców wody.
Te dwa przykłady dowodzą, że czuliśmy, że w naszych rękach spoczywa bardzo duża odpowiedzialność, bo konsumenci wody mają prawo wierzyć w to, że ten produkt, nazwijmy to, że woda pobierana w gospodarstwach domowych, a również w zakładach pracy jest dobrej, gwarantowanej jakości. I na tym polegała ta nasza odpowiedzialność, że nie mogliśmy zawieść tych konsumentów. Kiedy były sytuacje awaryjne, to nie było dyrektora, nie było kierownika, wszyscy stanowiliśmy monolit. I co o dziwo, najważniejsi byli wtedy pracownicy, monterzy, operatorzy, bo od nich zależało powodzenie całej akcji. To się sprawdzało na wielu awariach, również magistral wodociągowych. Proszę sobie wyobrazić, że dzisiaj dzięki wspaniałemu rozwojowi wodociągów i kanalizacji w mieście, wówczas zasilanie z przewodów magistralnych stanowiło często jedyne źródło wody. Jeżeli magistrala stacji Trzyszkówko uległa uszkodzeniu, to przykładowo wszystkie dzielnice położone na południowej skarpie, a więc począwszy od Szwederowa, Wzgórze Wolności, Wyżyny Kapuściska i tak dalej, oraz zakłady przemysłowe, niekiedy potężne zakłady przemysłowe, były pozbawione wody. Wówczas załoga musiała pracować w pełnym stresie. Czas to pieniądz dosłownie, to już nie był w tym wypadku slogan. Poza tym czuliśmy na sobie ciągle czujne oko naszych władz, które monitorowały, co robimy i jak szybko robimy, bo w końcu były zainteresowane w efekcie tej pracy. No przede wszystkim mógłbym życzyć wodociągom dalszego rozwoju, pracownikom przede wszystkim zadowolenia z pracy, dobrych wyników ekonomicznych, pomyślności w życiu osobistym. Natomiast całej armii, całej szerokiej rzeszy emerytów i rencistów przede wszystkim zdrowia i wszelkiej pomyślności.